Cześć wszystkim, Renata już właśnie wbiła na PBE i dzisiaj sobie ją testujemy wraz z czatem na streamie. Mamy nawet już full polską wersję, więc Riot w ogóle rzucił pieniędzmi o dofinansowanie z polskiego rządu, aby znaleźć polskie litery w alfabecie.
Piltover będzie cierpieć za zbrodnie popełnione przeciw mnie.
Więc full wypas całkowicie. Mamy pasyw lawerowanie, co to znaczy lewarowanie, nie umiem czytać. Ataki Renaty oznaczają wrogów na 6 sekund i zadają dodatkowe obrażenia magiczne i są to obrażenia magiczne na podstawie maksymalnego zdrowia przeciwnika, więc są całkiem potężne, szczególnie w późniejszych fazach gry. Jest to od 1 do 5% plus minimalny przelicznik na poziomie setnych procenta, więc w ogóle nie ma co patrzeć na ten przelicznik. Co ważniejsze, kiedy nasi sojusznicy zaatakują oznaczony cel, wrogowie dostają dodatkowe obrażenia znowu na podstawie swojego maksymalnego zdrowia od 2 do 11% tym razem, więc całkiem sporo finalnie obrażeń jest z samego pasywa i jakby żonglowanie tym pasywem myślę, że będzie najbardziej istotną kwestią, jeżeli chodzi o tradowanie się tą postacią na linii. Biorąc pod uwagę, że nie widzimy cooldownu tej umiejętności w żadnym stopniu, no to zakładam, że jak my zaatakujemy, nasz sojusznik zużyje staka, możemy znowu zaatakować i nałożyć tego staka, więc tych obrażeń powinno być całkiem, wydaje mi się, sporo.
Nikt nawet nie pomyślał, żeby inwestować w Heltech, zanim ja to zrobiłam.
Lecimy dalej z naszym Q, którego na pewno maksować nie będziemy, będzie to umiejętność do maksowania ostatnia. Czemu? Ponieważ maksując tą umiejętność nie skracamy jej cooldownu. Cooldown jest dosyć potężny, jak widzicie. Co prawda mam już buty kupione, no ale jest to w tym momencie 13 sekund, więc tak czy inaczej jest to długa umiejętność, jeżeli chodzi o cooldown. Obrażenia są dosyć wysokie, ponieważ jest to od 80 do 260, a trzeba liczyć dodatkowy fakt, że są to obrażenia, które trzeba liczyć jako dwa razy, ponieważ w momencie, w którym trafimy raz naszego przeciwnika, możemy reaktywować tą umiejętność w ten sposób i uderzyć nimi w innego przeciwnika, aby zadali sobie więcej obrażeń.
Solidnie.
No właściwie takie same są obrażenia te drugie i dodatkowo dostają ogłuszenie na pół sekundy. Co jest ciekawe, już w tym momencie zauważyliśmy to z czatem, testując wcześniej. Jak rzucicie sobie Q, nie musicie tak naprawdę dokładnie celować tym, żeby to ogłuszenie weszło.
Za zasługuję.
Wystarczy troszeczkę zahaczyć przeciwnika lub jeżeli są, zobaczcie, blisko siebie, jak teraz, wystarczy, że ja zabiorę jednego z drugiego i to ogłuszenie tak czy inaczej wejdzie. Czyli to ogłuszenie nie jest w celu impaktu, tylko po prostu jest to obszarowe przejście, więc w sumie jest ciekawym tematem też, czy jeżeli jest więcej wrogów, to więcej wrogów dostaje tego stuna, czy tylko dwóch?
Preferuję przejęcia na nieprzyjaznych warunkach. Zabawcie mnie.
Wszyscy. O kurcze. O kurcze, to jest mocne. Prawda, to jest tylko pół sekundy, ale to jest potencjalnie... Wyobraźcie sobie, że idą przeciwnicy, tam R-kę, do którego dokładacie. Dobra, ale Trochę przyspieszam za bardzo, lećmy po kolei. W, zastrzyk finansowy. Przyspieszamy naszego sojusznika oraz siebie na sekund 5. To przyspieszenie jest zarówno ataku, jak i ruchu w wysokości od 10% do 30%, jeżeli chodzi o prędkość ataku, a prędkość ruchu od 10 do 20. Czas odnowienia jest turbo długi, bo jest to od 22 sekund do 15, więc no raczej na walkę użyjecie tego raz.
Inni chembaronowie boją się moich wpływów.
I teraz tak, albo mamy dwa sposoby, albo rzucamy to, żeby przyspieszyć tak naprawdę naszą jakąś jedną postać w drużynie na początek walki lub nasze AD carry, żeby zadało jak najwięcej obrażeń, albo żeby uratować, tak?
I słusznie.
Ponieważ jeżeli ktoś umrze z tym buffem, wyłączmy sobie regenerację, którą mam włączoną tutaj. W momencie, w którym umrzemy z tym buffem na sobie, wskrzeszamy się.
Mój dekanter jest jedynie kolejnym pionkiem w tej grze.
Jak widzicie. I teraz trwa moment wykrwawiania.
Egzekucja.
Jeżeli zabijemy lub nasz sojusznik zabije w trakcie trwania tego efektu przeciwnego bohatera, nagle przeżywamy, już się nie wykrwawiamy, więc jest to potencjalne nowe życie. Więc moim zdaniem mamy tak naprawdę dwa sposoby na użycie tej umiejętności poprawne. Albo przyspieszamy właśnie nasze AD carry, albo kogoś, kto inicjuje walkę, żeby zadać jak najwięcej ich obrażeń i żeby mieli jak najlepszą pozycję podczas walki. Albo po prostu stricte trzymamy to, jeżeli na przykład w drużynie przeciwnej jest dużo asasynów, którzy chcą zone-shotować nasze carry, no to trzymamy to do ratunku. Więc myślę, że są dwa sposoby na ten moment. Przechodzimy do E, czyli programu lojalnościowego. Jeżeli kupicie jeden item, dostajecie dwa w cenie jednego. Nie, no dobra, to tak nie działa, to nie jest telepizza. Renata wystrzeliwuje dwa kemtynkowe pociski zadające obrażenia od 65 do 185. Dodatkowo przelicznik 55%. Spowalniamy wszystkich przeciwników o 30% na 2 sekundy, czyli całkiem fajny slowek, nie jakiś mocny, ale całkiem długi. Dodatkowo nasi sojusznicy, którzy są w polu rażenia, dostają osłonę w wysokości od 50 do 130 i 50% przelicznika AP. Co jest ciekawe, przede wszystkim indykator, jak widzicie, to nie jest zwykły skillshot, to jest skillshot z takimi obszarowymi miejscami. Nie musimy być, możemy stać tyłem i możemy celować do tyłu, a i tak przeciwnicy, jak i sojusznicy wokół nas tą osłonę dostają, jak widzicie.
Po rodzicach zostało mi tylko imię. Teraz jest warte milion.
Wydaje mi się, że jest to dosyć prosta umiejętność. To jest takie w sumie połączenie Lux E oraz W. Skillshot, który zadaje obrażenia i do tego osłania wszystkich na swojej drodze. Osłona jest na przykład dużo silniejsza niż osłona Lux, zarówno bazowo, jak i przelicznikowo. Obrażenia od Lux w stosunku do E-Lux są mniejsze w późniejszych fazach tej umiejętności na maksymalnym poziomie, natomiast wczesne poziomy są wyższe odrobinę, ale dosłownie odrobinę.
Kto powiedział, że Chemtech nie może być piękny?
Więc tak wygląda jej jedyna tak naprawdę umiejętność osłaniająca, czy jakkolwiek wspierająca poza W. RK, no to już jest coś, co na pewno wszyscy słyszeliście, ale teraz, żeby rozwiać troszeczkę mitów, porozmawiajmy o tej umiejętności.
Przeciwnicy trafieni naszą falą biją się między sobą przez od sekunda 25 do 2,25, zależnie od poziomu. Z czego nie ma co za bardzo patrzeć na tą maksymalną wartość 2,25, bo ile razy w ostatnich grach mieliście 16 poziom na suporcie? No raczej wątpię, że jakoś dużo. Zazwyczaj dochodzimy do jakiegoś 14 poziomu tak realistycznie, patrząc na grę i tyle, więc raczej patrzymy na ten 11 poziom jako nasz koniec, czyli sekunda 75 będzie coś, czym jesteśmy w stanie osiągnąć i to jest cecek, który będziemy rzucać na naszych wrogów.
Powietrze jest tutaj.
Fala jest zdecydowanie powolna, jak widzicie. I wiele ludzi mówiło, że to jest bardzo prosty do uniknięcia skillshot, więc w ogóle po co taka reakcja, po co mówisz, że to jest tak mocna umiejętność, skoro można to łatwo ominąć. No dobra. To idzie 4 sekundy, jak już policzyłem. Ta fala stąd dotąd około 4 sekund, żeby przeszła cały dystans.
Nie wybaczam długów i nigdy ich nie zapominam.
Tak długo to trwa, więc to jest umiejętność, która będzie przede wszystkim umiejętnością zonującą. Nawet jeżeli nie zostaniecie trafieni, a umiejętność będzie w kluczowym momencie, na przykład jeżeli jest walka na barona, ktoś zostanie rozdzielony, więc będzie tak czy inaczej duża wartość, jeżeli nie traficie. Samo w sobie po prostu generuje bardzo dużą presję w danym obszarze przez całkiem sporo, bo 4 sekundy. Po drugie, to nie jest tak, że musicie rzucać R-kę i liczyć na to, że traficie we wrogów, ponieważ macie masę sposobów na zagwarantowanie sobie tego trafienia. Po pierwsze, możecie spowolnić ich i potem rzucić R-kę. Spowolnienie samo w sobie już trochę nam ułatwia tą sprawę. Po drugie, możecie złapać z Q przeciwnika, rzucić i sobie dorzucić R-kę, albo zrobić combo poprawne, które będzie kombem głównym na tej postaci, czyli rzucacie Q, dokładacie R-kę, przesuwacie ich, żeby zostali zestunowani i wtedy mają naprawdę małe szanse, albo w ogóle tak to powinno wyglądać. Tak, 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 tak.
Piltover nie zasługuje na słoneczne wrota.
O, aż się mi mana skończyła. Więc jest masa sposobów, żeby zagwarantować sobie tą R-kę. Właśnie, czy możemy zrobić R-kę flash? To jest pytanie.
Zaraz wejdzie tu.
Możemy zrobić R-kę flash.
Zabij ich i cierp!
No więc macie kolejny sposób na to, żeby zagwarantować sobie uderzenie. Plus oczywiście są nasi sojusznicy, którzy też zazwyczaj jednak mają te ceceki dostępne, więc spokojnie, to jest umiejętność, która jest bardzo mocna. No ale właśnie, to jest umiejętność bez żadnych przeliczników, moi drodzy. Czyli to jest umiejętność, która bazuje tylko i wyłącznie na tym, że jest cecekiem i ma swój cooldown. Dlatego też na pierwszych fazach gry, przez pierwsze 15-20 minut, ta umiejętność jest tylko i wyłącznie cecekiem. To, że przeciwnicy będą się bić ze zwiększoną prędkością ataku, nie jest tak naprawdę istotne. To będzie istotne tylko w przypadku, kiedy będzie late game i kiedy będzie jakiś hypercarry w drużynie przeciwnej. Bo bez tego jest to po prostu dalej bardzo mocny cecek.
Bogactwo spisuje prawa, które rządy egzekwują.
Na szóstym poziomie, kiedy będziemy mieli tą umiejętność na bocie, tak, i będziemy sobie rzucać nią w naszych przeciwników, to będzie coś, co utrzyma ich w miejscu i raczej nam zagwarantuje potem rzucenie Q, jako że Q zatrzymuje się na minionach, tak przynajmniej zakładam, zaraz to przetestujemy w sumie, ale zakładając, że Q zatrzymuje się na minionie, to to będzie gwarancja uderzenia tego Q przez miniony.
Nie myśl, po prostu rób. Rzuć głodnym ochłapy.
Tak, dokładnie. Q działa na miniony, więc najpierw będziecie chcieli sobie rzucić potencjalnie R-kę, żeby wyjść, kliknąć tu i rzucić ich tam.
Rywalizacja jest dla słabych.
Spoko. Dobra, w takim razie jakie runy będziemy budować na Renacie? Prawdopodobnie tak jak wziąłem Glaciala jako taki pierwszy lepszy wybór. Wydaje mi się, że ten wybór jest w sumie tak naprawdę jedyny. Ta postać nie będzie zadawać gigantycznych obrażeń, więc Aeri czy Kometa nie mają za dużo sensu. Ewentualnie Guardian, ale Guardian w tym momencie jest dużo słabszą opcją, jeżeli postać ma możliwość prokowania run. Dlatego też Glacial wydaje się najsensowniejszą opcją, ponieważ mamy bardzo dużo sposobów, żeby go aktywować.
Miałam kiedyś rywali, teraz mam partnerów biznesowych.
Nasze pierwsze Q aktywuje, możemy w ten sposób bardzo łatwo trafić ten drugi cel, który już będzie automatycznie spowolniony, tak? Nie mówiąc o tym, że jeżeli trafimy R jako pierwszą, no to wszyscy stoją w spowolnionym obszarze. Jeżeli chodzi o build, no to wydaje mi się, że ze względu na to, jak długie są jej czasy odnowienia, niezbędne będzie stakowanie po prostu CDR-a. Dlatego też głównym naszym przedmiotem mitycznym będzie Shurelka. Jakie mamy inne opcje mityczne dla supportów tak naprawdę? Można by pomyśleć, że no mamy jakąś fajną osłonę obszarową, więc może potencjalnie Moonstone Renewer ze względu na fakt, że te obszarowe tarcze byłyby fajne. No nie mamy za dużo sposobów, żeby cały czas mieć duży, wysoki uptime tego buffa na tej postaci, więc nie wydaje mi się. Ewentualnie Imperial Mandate wydawałby się całkiem spoko, ale Shurelia wydaje mi się najlepszą ze względu na fakt, że mityczny pasyw daje nam dodatkowe obniżenie cooldownów, co będzie na tej postaci bardzo, ale to bardzo niezbędne. Do tego oczywiście będziemy sobie dokładać coś w tym stylu, myślę, że coś w tym stylu i na wykończenie prawdopodobnie chemiczny skaziciel, Boże, jak to się nazywa, chemtykowy skaziciel, ja pierniczę, nawet nie wiedziałem, że tak to się nazywa po polsku.
Potęgę można kupić. Tak samo jak lojalność.
Wydaje się, że w ten sposób będzie to, ta postać będzie budowana, bo musimy mieć jak najwięcej tych CDR-ów. W tym momencie mamy 95% i no chyba tak będzie, wydaje się, najsensowniej. Dobra, żeby dłużej nie przedłużać tego filmu, tak wygląda Renata na PBE, jeżeli chodzi o cyferki. Zobaczymy, czy jeszcze zostanie coś zmienione. Jeśli tak, to oczywiście będziemy prawdopodobnie robić update'y, ponieważ jest to pierwszy support od dawna, który rzeczywiście mi się tak mocniej podoba i na pewno jak wyjdzie, będę zamierzał grać nią troszeczkę na rankedach i wtedy też pewnie będziemy robić jakieś streamki, ale o tym będzie więcej informacji w najbliższych postach.
Ambicja to nie chciwość.
Z mojej strony to wszystko. Na razie dzięki za oglądanie i za wspieranie kanału. Nara.